Ogólnie, jeżeli powiemy sobie o przygotowaniu przedstartowym, to tutaj jest naprawdę złożona kwestia, bo to, jaką mamy moc i, i ile jesteśmy w stanie z siebie dać, zależy od kilku czynników. Pierwsze, jak się wyspaliśmy. I tutaj niektórzy mówią, no okej, śpię osiem godzin. Fajnie, śpisz osiem godzin, ale jak śpisz? Czy to jest wybudzanie się, czy to jest sen jednostajny? Jeżeli mamy kłopoty w tej materii, to polecam przed snem suplementację chociażby z forskoliny, Coleus forskohlii. Nie dość, że spala tkankę tłuszczową w nocy, to jeszcze działa przeciwhistaminowo, czyli ten znany efekt ze środków przeciwalergicznych, gdzie mamy zamulenie i raczej nie powinniśmy kontrolować pojazdów i ogólnie czujemy się troszeczkę ospali. Można też zasuplementować się takim związkiem jak pięć hydroksytryptofan, który jest sprzedawany pod nazwą pięć H T P. Można pokombinować z kwasem gamma-aminomasłowym, GABA, także to też daje nam bardzo fajne mm, aspekty regeneracji nocnej. Natomiast jeżeli chodzi o całą resztę tego aspektu mm, związanego z powerem szeroko pojętym, to też nawadnianie i elektrolity. Pamiętajmy właśnie o tym, że często mamy hiponatriemię, czyli zbyt, zbyt niski poziom sodu. W tym momencie nawet właśnie zjedzenie czy to jakiegoś tam tatara z odrobiną soli, czy to właśnie jakieś ogórki kiszone, kapusta kiszona, czy też nawet po prostu Boże coś Polskę, sypnąć sobie troszeczkę więcej tej soli, faktycznie ładuje nasz akumulator i człowiek od razu funkcjonuje w lepszy sposób. Odwodnienie to jest też bardzo ważny aspekt, tym bardziej, że niestety jeszcze w niektórych kręgach sportu walki mówi się o tym, że nie wolno pić na treningu, tak? Gdzieś tam trener chodzi, kopie po kostkach, jakieś represje tutaj stosuje wobec zawodników. Powinniśmy popijać cały czas w trakcie treningu, bo nie ma generalnie czegoś takiego jak benefit wynikający z odwodnienia. Jest tylko po prostu negatywny skutek tego, tego stanu. No i oczywiście też źle dobrana dieta w formie tej okołotreningowej, czyli coś, co też wspomnieliśmy sobie wcześniej. Generalnie można powiedzieć, że człowiek powinien mieć ten carb targeting wprowadzony, czyli przed treningiem musi być dobrze podniesiony poziom węglowodanów. Z racji faktu, że im wyższy mamy stabilny poziom węglowodanów w formie glukozy we krwi, tym wolniej wyczerpuje się nasz glikogen mięśniowy. A gdy nie damy tego węglowodanu przed treningiem, no to pierwszorzędnie nasz glikogen z mięśnia schodzi i wtedy faktycznie te symptomy zmęczenia mogą wyjść szybciej. Co się tyczy samego etapu zrzucania wagi, to bardzo często właśnie jest ograniczenie na węglowodany i tłuszcz, a duża podaż protein. Tak jak wspomniałem wcześniej, no nie da rady na tym przeżyć. I zdecydowanie lepiej jest niekiedy nawet podłożyć trochę większy zapas węglowodanów w momencie, gdy czujemy nagle kapcia. Jest fajnie w poniedziałek, wtorek, środę, ale koło czwartku czujemy zjazd i już jest ten tydzień po prostu spalony. Lepiej jest wtedy okroić trochę tłuszczu, okroić trochę białka, dodać sobie więcej węglowodanów na korzyść resyntezy glikogenu mięśniowego i automatycznie siły w nas wracają ponownie.